Jakim piłkarzem jestem?
Kolejne starcie.
Witamy serdecznie na kanale Piłkarzyki przy okazji kolejnego starcia.
Ojej.
Karteczki już czekają. Jak wiemy, lubicie ten materiał. My też lubimy się przy nim bawić.
Tak jest.
Zobaczymy, kto tym razem przegra. Ja mam odpowiedź i dlaczego to będę ja. O taką podpowiem.
Czas na jakiegoś piłkarza z Monzy tutaj.
Podpowiem.
Tak jest.
<laughs> Nie ma klubów?
Zobaczymy.
Nie ma klubów?
Czas też zadać kilka nielogicznych pytań. Ale najpierw przypomnę o wszystkich linkach w opisie, INSTAGRAM, grupa na fejsie, nasze Twittery, no i sponsor naszego kanału Fortuna, tam bonus. Zaglądajcie.
Dokładnie tak. I co? My znikamy przygotowywać sobie pytania, czy tam postaci. Dajcie nam chwilę. No i wracamy.
<laughs> Co to było?
Jak co, to ja nie wymyślałem żadnego piłkarza, żeby nie było potem jakichś hejtów na mnie.
To przypominało trochę to, co zawsze robiłem, jak byłem mały, jak tata tankował samochód.
Kto zaczyna?
Nie powinienem tego robić, ale benzyna jest uzależniająca. Chyba markery też poniekąd.
Markery podobnie.
<laughs>
Dobrze, kto zaczyna?
Ty.
Tak, zacznij.
Dobrze. Czy jestem aktywnym piłkarzem?
Pojedziemy sobie od twojej strony. Tak.
Czy ja jestem aktywnym piłkarzem?
Tak.
Tak. Czy ja jestem aktywnym piłkarzem?
Tak.
Tak.
No i od razu raźniej, chłopaki.
Dobrze.
Ale czekajcie, w sumie była ostatnio taka prośba, żeby nie zadawać tych samych pytań, żeby było nieco trudniej, ale faktycznie ciężko się później kontrolować.
Ale nie da się. No nie da się.
No dobra, Krzywy.
W takim razie, czy jestem spoza 5 top lig w Europie?
Czekaj, nie.
Okej.
Bo strasznie, ale strasznie dziwnie zadał to pytanie i nie do
Przecież to ty wymyśliłeś.
No chciałem na odwrót, żeby nie było niby, wiesz.
końca. Tak, myślałem, że zadaję pytanie, wiesz, rozumiesz, co chodzi?
Aha, nie.
Że myślałem, że pytam.
Okej. Czy ja jestem spoza... Nie, inaczej. <laughs> Czy jestem graczem? Czy jestem piłkarzem grającym w jednym z klubów z top 5 lig?
Nie.
Czyli spoza, okej.
No i tak trzeba było zadać pytanie, Krzywy, wtedy, znaczy, no, okej, dobra.
No ale wiesz, ja chciałem odbić piłeczkę. No.
Czy gram w Premier League, La Lidze bądź Serie A?
Tak.
Tak.
Okej.
W takim razie, czy ja gram w Serie A lub La Lidze?
Nie.
Nie.
Czy jestem Polakiem?
Nie.
Dobra, to zawęźmy. Czy gram w La Lidze bądź Serie A?
Nie.
Okej.
Czy gram w Premier League lub Ligue 1?
Tak.
Czy gram w klubie europejskim?
Tak.
Tak.
Okej.
Czy... A ty, przepraszam, pośpieszyłem się.
Czekaj, halo. Przegrywa się jako ostatni, nie jako pierwszy. <laughs> Dobra, no to...
Czy jestem piłkarzem grającym w klubie Premier League, który w tym sezonie grał w europejskich pucharach?
A, przepraszam.
Tak. Czy... No bo czyli dwie opcje. Czy jestem z Ligue 1?
Nie.
Okej.
Czy ja gram w klubie z drugiego szczebla rozgrywkowego?
Tak.
Rozgrywkowego, dobrze
Tak.
Tak.
powiedziałem. Nie z rozrywkowego.
No i to rozrywka. No.
Czy jestem piłkarzem, który przyszedł do klubu w letnim bądź styczniowym okienku transferowym?
Tego teraz nie.
Nie.
Okej.
Dobra, czy jestem z top 6 Premier League?
Nie.
Okej.
Czy jestem z Championship?
Tak.
Okej.
Okej, to teraz w którą stronę by sobie tu uderzyć? Dobra. Niech będzie. Czy jestem piłkarzem klubu, który grał bądź gra w tym sezonie Ligi Mistrzów? Grał bądź gra.
Tak.
Mhm.
Okej.
Nauczka na McTominayu.
<laughs> Oj tak, oj będę pamiętał.
<clears throat> Dokładnie. Czyli, dobra. Teraz mam tak, nie wiem to. Dobra, czy grałem w europejskich pucharach w tym sezonie?
Nie.
Okej.
Czy jestem Anglikiem?
Tak.
Tak.
Okej.
Czy jestem piłkarzem któregoś z klubu pochodzącego z Manchesteru?
Nie.
Któregoś klubu.
Dobra. Czy mój klub prowadzi szkoleniowiec spoza Wysp Brytyjskich?
Nie.
Czy jestem napastnikiem?
Nie. Czy jestem z Chelsea?
Tak. Czy jestem... Kurczę, nie wiem, jak sobie zawęzić teraz te kluby. Czy mój klub... Czekajcie, żebym sobie teraz nie zadał głupiego pytania. Nie, to będzie głupie pytanie. Czy... Dobra, czy jestem z Brighton?
Tak.
Teraz pyta...
Teraz ja.
A, no
<laughs>
Czy gram dla Wisienek?
kurczę, jeszcze... Tak.
Tak. Co jest? Co to? Jakieś fale są w studiu, czy co? Jakaś zmowa przeciwko mnie? Umówiliście się, pewnie macie takie soczewki odbijające się, jak się na siebie patrzycie, to wam się odbija. Kurczę. Dobra, czy jestem Anglikiem bądź Szkot... Nie, no czy pochodzę z Wysp Brytyjskich?
Nie.
Nie. Czy jestem Polakiem?
Nie.
Nie.
Dobra.
Czy jestem graczem pola?
Tak. Czy jestem, uwaga, Hiszpanem bądź Niemcem?
Nie. Dobra. Czy jestem Tosardem?
Nie.
O, chyba wiem.
<laughs> O, zobaczymy. Labiryncik. Nikodem się załamał, Nikodem płacze.
Czekaj, bo próbuję...
Nad swoim losem.
Nieśmieszne. Czy jestem obrońcą?
<laughs> Nie.
Nie.
Okej, czy jestem pomocnikiem w takim razie?
Czy ja jestem z pomocy bądź z napadu?
Tak.
Okej.
Czy jestem Adamem Lallaną?
Nie.
Kurde.
<laughs>
Czy mam powyżej 25 lat?
Tak.
Tak, tak.
Dobra, jest pewien piłkarz, w którego mógłbym już teraz strzelać, ale jeszcze chcę sobie jakoś zawęzić, żeby ewentualnie w następnym odgadnąć, bo czuję, że jestem bliżej niż wy.
Ty już wiesz, z jakiego klubu jesteś?
Chelsea, tak, ja już.
Tak, tak, tak.
No to.
Dobra, czy jestem Francuzem bądź Amerykaninem?
Nie.
Nie. Dobra. <laughs> Dobra, czy jestem z linii pomocy?
Tak.
Okej.
Nie, ja też jestem pomocnikiem.
Tak.
No to wiemy już, to nie jest pytanie. <laughs> Czy jestem Jackiem Wilsherem?
Tak.
Tak.
Okej, dobra. Nie pamiętałem, jak się potoczyła ta jego dalsza kariera.
Możesz ściągnąć już.
Aha, nie pamiętam, jak się potoczyła ta jego dalsza kariera.
2 punkty na koncie.
Tak się zastanawiałem, kurczę, czy to Jack, czy nie? Co po tym West Hamie było?
Jack.
Jakoś tak, kurde, nie wiem, pełne zaćmienie.
Wrócił. Dobra. Nikodem 2 punkty, to muszę się sprężać, bo Krzywy też jest w sumie blisko. Czy jestem świetnie wrzucającym piłkę z bocznych sektorów Hakimem Ziyechem?
Nie.
Nie.
Nie jestem, o kurde.
Dobra.
Nie jestem Brytyjczykiem. Jestem z linii Dobra, okej.
Mam dwa podejrzenia tutaj. Więc moje szczęście to źle strzelę. Dobra. Czy jestem Pascalem Grossem?
Nie.
Tak.
Znaczy tak.
Tak.
<laughs> Tak.
A wydawało mi się, że jestem blisko.
Jest.
Ja już z automatu...
Kowacić, ojej.
A byłeś blisko, czy nie?
No pewnie nie, jeszcze chyba teraz nie myślałem nad nim, ale doszedłem do niego w następnej
Powiedziałbyś teraz Kovacicza, czy nie?
Prędzej czy później tak, no.
albo... Znaczy w sensie w drugiej kolejnej albo w trzeciej kolejnej.
Dobre, dobre, podobało mi się.
Już w zasadzie się kończyły się opcje, nie?
A bałem się, że zastanawiam się między McAllisterem a Grossem.
Ach, no cóż.
Dobrze.
Mówiłem na samym wstępie. Do kolejnej rundy.
2, 2, 1, 0.
Lecimy do rundy drugiej. Runda druga i lecimy. Ja zaczynam tym razem.
Dobrze.
Dawaj.
Bo Krzywy był pierwszy. Czy jestem piłkarzem aktywnym?
Nie.
Nie. Czy ja jestem piłkarzem aktualnie grającym?
Tak. Czy jestem emerytem?
Tak.
Tak.
No.
Czy jestem Polakiem?
Nie.
Czy jestem Europejczykiem?
Tak. Czy jestem aktualnie trenerem, menedżerem danego klubu? W sensie mam po prostu jakiś klub. Nie jestem...
Nie. Nie.
Nie.
Oba, czy jestem bez klubu?
Czy ja byłem trenerem po zakończeniu kariery?
No tak.
No tak.
Czy ja
Okej.
Gram w jednej z pięciu największych lig.
Tak. Czy jestem Europejczykiem?
Tak.
Tak.
Czy ja jestem trenerem aktywnym cały czas?
Tak, tak.
Okej.
Pracujesz w fachu. Czy ja... No dobra, jakieś zawężenie trzeba zrobić. Czy jestem z Premier League, z Bundesligi bądź Serie A?
Tak.
Tak. Czy jestem z Wysp Brytyjskich?
Tak.
Tak. Czy trenuję klub włoski?
Czy jestem z Serie A?
Tak.
Tak.
Okej.
Dobrze, w takim razie strzelę sobie raz jakieś nazwisko, tak akurat mi się skojarzyła ta postać. Czy jestem Eddie Howe'em?
Nie.
Nie.
Czy trenuję klub? W sensie chodzi mi o to, mogę być też selekcjonerem reprezentacji, dlatego zawężam to.
No możesz być. No.
Trenuję klub?
Tak, trenujesz klub.
Okej.
Co? No trenuję klub, no jest trenerem.
No tak, no.
Jest trenerem. Czy gram we włoskim klubie, który grał w tym sezonie w europejskich pucharach? Niekoniecznie gra. Czy grał?
Nie. Czy jestem Anglikiem?
Tak.
Tak.
Okej.
Czy jestem Francuzem?
Nie.
Nie. Czy barwy mojej koszulki są niebieskim bądź odcieniem niebieskiego? Barwy mojej koszulki, tej głównej koszulki, domowej. Niebieskie bądź są odcieniem niebieskiego.
Nie.
No. I tak, i nie.
Okej.
No to jakby to nie jest taki dominujący kolor moim zdaniem.
No dobra, w poprzednim. Okej. No.
To nie jest tak jak u Chelsea na przykład, nie? Czy tam, nie wiem, Manchester City.
Mhm.
Dobra, teraz ja. Znowu sobie strzelę. Czy jestem Frankiem Lampardem?
Tak.
Tak.
Czy jestem Hiszpanem?
Nie.
Nie. No, czy jestem Polakiem?
Nie.
Nie. Czy jestem Włochem?
Nie.
Nie. Czy ja jestem Włochem?
Nie.
Nie. Czy jestem Niemcem?
Nie.
Mm-mm.
Będę wymieniał wszystkie kraje europejskie.
Czy
<laughs>
gram na pozycji bramkarza bądź obrońcy?
Nie.
Czy pochodzę z krajów bałkańskich?
Nie.
Czy jestem z klubu, który znajduje się w mieście na północ od Rzymu?
Nie.
Okej.
Kurde, Krzywy zamieszał mi z tą reprezentacją i klubem. Teraz nie wiem już jakby w którym mam kierunku iść.
Nie, do reprezentacji się w ogóle nie sugeruj.
Aha, okej.
Jesteś związany z klubem, żeby ci to wyjaśnić.
I aktywnym, nie, trenuję.
Tak.
Potwierdzałem to.
Tak.
Czy jest to klub z pierwszego szczebla
Tak.
Tak.
rozgrywkowego? Okej.
Czy grał, albo inaczej, czy obecnie gram w jednym zespole z jakimś Polakiem?
Tak.
Czy ten klub gra w Premier League?
Tak.
Czy Jestem z Napoli.
Nie.
Czy jestem Anglikiem?
Tak.
Czy mam przeszłość w innej lidze niż Serie A? Czy całą karierę jestem związany z Serie A?
Raczej cała kariera jesteś z Serie A związany.
Okej.
Czy jestem Seanem Dyche'em?
Nie.
Nie.
Czy jestem z klubu, który niedawno awansował do Serie A?
Nie.
Czy trenuję klub z Londynu?
Nie.
Nie. Czy nazwa mojego zespołu zaczyna się na samogłoskę?
Nie.
Okej.
Czy jestem Scottem Parkerem?
Nie.
Nie. O kurczę. Nie mam zielonego pojęcia, jak się naprowadzić lepiej na...
Zadałeś już jedno dość dobre pytanie, które mogło być naprowadzić, ale w ogóle nie idziesz tamtym kluczem.
No ale wiesz, to zadałem dużo pytań już. Ciężko stwierdzić, które jest to dobre.
Nie powiem, które tym pytaniem jest. Ale myślę, że jak jest zadasz, to że już będziesz szedł według tamtego klucza.
No, czy pochodzę z Bałkanów? Nie wiem, no, już nie będę przedłużał.
Nie. Nie.
Czy grałem wcześniej na pozycji w polu?
Tak.
Tak.
Nie, bo ja już nie wiem, idę jakimś... Zastanawialiście tak się przy tych... A nie, w ogóle czekajcie. Nie, to głupie było. Nieważne. Z tym Anglikiem przecież. Miałem coś innego w głowie, nie będę tutaj tłumaczył. <laughs> Okej.
Ja tutaj się nie śmieję, bo ta gra powoduje sporo nielogicznych rozumowań.
Cholera.
Żeby nie przedłużać tej rundy, dam chłopakom po jednej podpowiedzi. Nikodem, ty nie jesteś pierwszym trenerem, nie jesteś menedżerem danego zespołu, a ty, Adam, kieruj się tym, że grasz w jednym klubie z Polakiem.
No okej, dobra.
Nie wiem, kto z was ostatni zadawał pytanie.
Czy jestem związany z United?
Nie.
Dobra, czy jestem z jakiegoś utytułowanego klubu, który wygrał coś na arenie europejskiej bądź we Włoszech? Jakieś mistrzostwo albo puchar?
No, kurczę, może, ja powiem, nie znam historii tego klubu, ale no nie słyszałem o jakiejś wybitnej historii tego klubu po prostu.
Okej.
Więc
A jesteście pewni, że nie awansowałem w ostatnim czasie z Serie B do Serie A?
Tak.
no nie.
Czy jestem napastnikiem? Byłem w sensie.
Nie.
Dobra, szukam po bucie cały czas, a może jestem z wyspy, to czy jestem z Cagliari?
Tak.
Tak.
A Cagliari jest na północ od Rzymu. Sardynia jest chyba tak, jakby zrobić tak?
Sprawdzałem teraz.
Okej.
Jak linia prosta jest, to to jest południe.
No i tym kluczem geograficznym, którym zamieszałem sobie całkowicie w głowie, chyba znalazłem rozwiązanie moich problemów.
No dobrze. Czy jestem związany z którymś z klubem z Londynu, jeżeli chodzi o moją karierę piłkarską?
Nie. Aha, to tak, tak, tak.
Tak.
Czy jestem Radziem Nainggolanem?
Tak.
Matko! Ile można było czekać? Kompletnie mi w ogóle mi do głowy nie przyszło Cagliari. Nawet przez sekundę mi nie przeszło przez głowę Cagliari. Jeszcze miałem jakoś tak dziwnie wyimaginowaną mapę, w której ta Sardynia nie jest tak widocznie niżej od Rzymu.
Jak dasz linijkę na Rzym, to Cagliari jest niżej.
Ech, ja, kurde. I tym jednym głupim kluczem się całkowicie zablokowałem. Nikodem, jak zareagowałeś, bo się zająłem sobą, a nie zwróciłem uwagi na twoją reakcję na Terego.
Adam ci wymyślał, nie ja.
Przecież jest jeden z najwybitniejszych angielskich piłkarzy w
Wasze, ale nie.
Ale to jest to podchwytliwe,
historii.
Ale te wasze podpowiedzi były strasznie moim zdaniem tutaj zagmatwane.
że nie kojarzysz ich.
Jakby...
No nic, no, widzowie oceniam, jakie były podpowiedzi.
Czas na ostatnią rundę.
Pewnie nas zrugają, ale my lecimy do ostatniej rundy, zaraz do was wracamy.
Trzecią.
Okej, runda trzecia w takim razie, finałowa. Mamy 3, 2 i 1.
Jeszcze mogę zremisować z Krzywym. Jeszcze mogę.
Zaczynasz.
Czy jestem aktualnie grającym piłkarzem?
Tak.
Dobra.
Czy jestem aktualnie grającym piłkarzem?
Nie.
Czy jestem emerytem?
Tak.
Tak.
Czy jestem <laughs> piłkarzem grającym w pięciu największych ligach?
Nie. Czy ja jestem trenerem aktualnie? Aktywnym oczywiście.
Nie.
To samo pytanie.
Tak. Czy ja gram w lidze, która ma swoich regularnych przedstawicieli w europejskich pucharach?
Tak. Dobra. Nie jestem aktywnym menadżerem. Czy ja narodowościowo jestem z Europy?
Tak.
Okej.
Czy trenuję klub z Premier League?
Nie.
Nie. Czy jestem z wymienionych państw? Znaczy, czy mój klub gra w lidze z wymienionych państw?
No.
Portugalia, Belgia, Holandia, Turcja.
Tak. Dobra, w takim razie, czy ja jestem z Półwyspu Iberyjskiego?
Nie.
Czy trenuję klub hiszpański?
Nie.
Nie. Czy jestem z Belgii bądź Holandii?
Nie. Dobra. W takim razie, czy jestem Włochem?
Nie.
Czy ja jestem Włochem?
Tak.
Czy ja jestem z Porto bądź z Lizbony? W sensie z klubu, który znajduje się w mieście Porto lub Lizbona.
Tak. W takim razie, czy znowu tak jak wcześniej w rundzie, czy jestem z Wysp Brytyjskich?
Nie.
Czy pochodzę z rodziny piłkarskiej?
Nie, chyba nie.
No nie, nie masz zbyt dużych tradycji. Takich gigantycznych tradycji.
Okej.
Czy jestem piłkarzem zbliżającym się do zakończenia swojej kariery?
Kurczę, no chyba tak, no.
Okay. Czy jestem po
Znaczy...
Jest raczej schyłek, tak.
30, po 30, po 30.
Tak.
Taki trochę Ezi.
Czy ja mu życzę, żeby grał jak najdłużej, nie? Param, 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 param.
Czyli to pokazuje, ma dla tego piłkarza sympatię. Darzę go sympatią.
Czy jestem narodowościowo z kraju, który reprezentuje top 5 lig? No zostało mi w zasadzie...
Tak.
No dobra, no.
Czy jesteś albo nie jesteś Brytyjczykiem i nie...
No wiem, no wiem.
No.
Czy trenuję klub z południa Włoch?
Nie.
Nie. Czy jest... Aha, bo nie... Pytałem o Porto i o Lizbonę, ale nie pytałem o klub. No to... Dobra, czy jestem obrońcą z Porto?
Nie. Czy ja jestem
Kurde, myślałem, że już trafię.
Niemcem?
Nie.
Nie. Czy jestem Pirlo?
Tak. Czy ja... Jeszcze Krzywy może zremisować z Nikodemem w tym momencie.
No.
Czy ja jestem
Kurde, wygrasz to.
z Porto, bo takie miałem główne skojarzenie, drużyna Porto.
Nie.
Okay.
Czy moja przeszłość jest związana z Premier League?
Tak, bardzo. Bardzo z Premier League. Czy jestem w takim razie, znaczy zostaje Benfica na pewno, ale dobra, upewnię się. Czy jestem z Benfiki?
Tak. Czy jestem Laurent Blanc?
No, wiedziałem. Nie.
Nie.
Czy grałem kiedykolwiek wcześniej w Premier League?
Tak.
Tak.
Hahaha, ty dziadu. Jest drugi punkt!
Siła, bo teraz ja muszę strzelić.
No nie wiesz, bo może odgadnie.
Dobra, Vieira.
Nie, Vertonghen.
Nie. Tak.
Ale mnie chciałeś na minę
O.
Mówiłem, że trudne, nie?
wprowadzić.
W sensie nie wiedziałem, że nie jest trenerem.
Nie jest!
Nie.
Zadałeś pytanie, czy jestem trenerem?
A, dobra.
Nie.
To ja miałem, że jest trenerem, no.
No dobra. No to...
Ale fuksło mi się strasznie, bo to jest... Do Vertonghena dochodziłoby się, gdybym zadał inaczej pytania, strasznie, strasznie, strasznie
No...
Rozkminiłeś to, Adam, no.
długo. Nie, no przypadek, ale fuksem strasznym.
Ale tutaj podpowiedzią było to, że Nikodem szybko odpowiadał.
Proszę?
Nikodem szybko odpowiadał na twoje pytania, więc to tak mogło po części naprowadzić też. No nic, czyli jest ile?
Co ty sugerujesz?
3, 2, 4.
Wygrał Nikodem, jak zwykle chyba już zresztą.
Chyba tak, chyba tak.
3 chyba na jego koncie już wygrane quizy.
Miałem najłatwiejsze znowu. No panowie, musicie podkręcić trochę poziom dla mnie.
Okej, postaramy się przy następnej możliwej okazji.
Znaczy, nie, to nie chodzi o to, że teraz kozaczę, tylko po prostu wiem, że w komentarzach pewnie pojawią się takie zarzuty, dlatego no, już je przewiduję.
Dobrze, dajcie znać, jak było z logiką zadawania pytań w tym odcinku.
<laughs> Nie dawajcie znać.
Nie, ja jestem ciekaw, bo
<laughs> Nie.
<laughs>
może czegoś nie wyłapaliśmy.
Nie.
Widzimy się
Mi
Trzymajcie się.
jutro.
się dostanie za Terego.
Cześć.
Na razie, hej, hej.